Za, ale tu serio wyskakuje i to ostro. Eee, dobra, już nie nagrywam do Fabixa. Ale przez kierownik przelecę, ja pier... O, podjazd. No, ale nie jest siad, tylko nie ma chłopie lądowania.
Patrz teraz!
Wow! Palone chaos!
Jo, ale będzie skok!
Za, ale tu serio wyskakuje i to ostro.
Git?
Szybciej musi.
Ale serio gówno?
No, czekaj, pokażę.
Nie no, lecisz w powietrzu, co nie?
O, czekaj, Biril.
Wlatujesz, metr dalej lądujesz tu chyba tylnym kołem.
Aha, no to nieźle.
Da...
Ale serio, ale serio, tak tylko metr?
No patrz, pokażę ci, czekaj. No, lądujesz tutaj, gdzie jest... No, gdzie tylne koło teraz.
Uczucie jak się skacze, a jak to wygląda totalnie inne.
Ej, chłopie... No chłopie, ja nie, nie, no co to ma być?
Patrz to, patrz to, nie wiem, czy będziesz coś widział.
Ej, jakie gówno z mojej perspektywy to chłopie.
No, jesteś może tyle nad ziemią.
Ej, dobra, szybciej spróbuję. Ale co to ma być?
Ty to tam na zakręcie, tam na, tam na zakręcie prosto.
No się skończy tak, że motor pojedzie...
<laughs>
<laughs>
Albo tu wyleci pistolet będzie...
Ej, teraz było jeszcze gorzej.
Ej, a ty to jedynką czy trójką robisz?
Trójką.
Kurde, a dwójka była idealna.
No dwójka tak. I właśnie tu sprawdzę, sprzęga był niepotrzebny.
Dwójka by była idealna, bo trójką musisz robić strzał, a dwójką byś poszedł.
No.
No ale nawet jakbyś zrobił dwójką strzał, to i tak by lepiej się zebrał niż trójką.
No na pewno, kurde. Dobra, do trzech razy sztuka, teraz będzie najlepiej.
Dawaj. Ej, Kacper, tam ładnie skaczesz.
Serio?
No, dawaj tam.
I tam będzie chyba łatwiej, bo jest...
Tam podjadę i nagram od razu.
Ale tam tylko przednie koło mi się podnosi.
Yy, ale to możesz zrobić tak, że tu, żeby tutaj nie wyskakiwać, tylko rozpęd i tam skoczyć. Wiesz co chodzi?
No dobra. No.
Trochę git, ale trochę nie.
No.
Bo przednie koło tylko.
No jedno właśnie to właśnie wiem, no, no, no.
Chyba że gdzieś indziej jeszcze jest.
No tam jest jeszcze taka. To zaprowadzę cię.
Ej, słabe wybicie jest.
Słabo?
I tylne koło ci w ogóle nie podniosło.
Nie?
Nie. Najlepiej jakbyś tu poleciał, gdzie Kuba ślad zrobił. Zobacz, dasz radę, tak?
Bo tutaj byś mógł
Tutaj to by wyskoczył.
Pff, no powiem.
Bo ty poleciałeś tam.
No wiem, bo właśnie to się cykam, ale spróbuję w sumie. Ej, teraz nie słabo.
Ej, tutaj, tutaj tylne koło było.
Żeby tyle było.
Pójdzie czy nie?
Nie wiem.
E. O, podjazd.
Zaraz on tak samo idzie.
<laughs>
Sorry, za bardzo kusiło.
Ej, to chyba to. Ale nie ma się...
Gdzie, gdzie to cię wybiło?
Co?
Gdzie to cię wybiło?
No tutaj. Ale...
Ale tu jak nie ma śladu tu przecież.
No, ale nie jest świat, tylko nie ma chłopie lądowania.
Ej, bez kitu jest ślad. A tu jest jakiś głaz chyba, nie?
Tu je... No i tak wam fajnie. Albo to było gdzieś dalej? Nie, to było tu na początku.
Nie, to chyba tutaj.
No dobra, nie wiem, zobaczę, no.
E...
Bardzo tył mi wybiło, poczułem. A nie, git było. Ale nie da się tu nic więcej, bo mała hopka jest.
No, już szybko jechałeś.
No. Nie podobało mi się. To jest głupi pomysł!
Ej, fajnie. Ej, bo może ja coś stromego tu spróbuję.
Ta.
Ba widzisz tam ten kamień? Przeskoczyć.
A, no, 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 no.
A, tutaj?
Ale, no, ale ten od czterysta pięćdziesiąt powiedział, że jedzie po zbroję i go robi, ale wreszcie stwierdził, że mówi, że nie chce być połamany drugi raz.
Ej. Chyba że patrz, yy, tutaj jak jedziesz, nie, tutaj jak jedziesz i tutaj, gdzie jest to krzaczek ten na, na, na tego, na, widzisz?
Ja myślę nad tamtym.
Ale na dole jest właśnie wytegowane.
No.
A to trzeba zjechać.
Ej, dobra, chyba tu nie zjeżdżam.
Ej, nie, teraz to już nie masz wyjścia, mówię.
No chyba nie.
<laughs>
Czekaj, czekaj, nagrywaj.
Nagrywaj to, bo na stówę wyleci przez kierownik.
Dawaj.
Znaczy no jedź, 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 będzie dobrze, będzie dobrze.
No dawaj, dawaj.
Ale przez kierownik przelecę, ja pier...
Ale słabo, Rudy.
Eee, dobra, już nie nagrywam do Fabixa.
E, balon to przejechał.
Ej, no dawaj teraz tu próbuj podjazd.
Hamulec mi się wcisnął. No, chcieliś temata podjazd, teraz ściągaj ta.
Nie liczy się. Do dołu, do dołu, Kacper. Dobrze, że jest dystans, nie?
Kalu, to nie, zęby wybite.
Tak,